A więc tak, zacznę od tego, że jaszczurka, o której wcześniej chciałem nagrać film, o której imię był nawet konkurs na Discordzie i na grupie na Facebooku, akurat linieje, więc film się opóźnił, bo poprzedni usunąłem przez przypadek. Ale za to mam tutaj paczuszkę od AntsInvasion Mystery Boxes. Sobie zamówiłem. Pamiętajcie, w tym sklepie jest 5% rabatu na zwierzęta i mystery boxy właśnie z moim kodem, który wam się obecnie wyświetla na ekranie. Ja mam sobie zakleiłem tutaj wszystkie dane, więc i nie otwierałem go wcześniej. Tradycyjnie profesjonalne pakowanie. Zawsze będę miał folię bąbelkową, ja nie narzekam. Folia bąbelkowa zawsze fajna. I zobaczymy, co dostałem. Jak mówiłem, jest to mystery box, więc sam tego nie wiem. Już pomału. O, coś jest. Coś fajnego tutaj już zaczyna być widoczne. A więc tak. Monomorium Subococcus, czy jakoś tak. Teraz wam pokażę na stronie, jak u nich wygląda i cenę. Bardzo fajnie. Nawet napisałem, że najchętniej jakiś inwazyjny synantropijny gatunek. Ewentualnie meser, ale że dostałem ten, to się nawet bardziej cieszę. A teraz w sumie, zanim pokażę, to wam szybko pokażę przybliżenie. Na makro spróbuję coś nagrać. A, w sumie.
A teraz pora na to, co mówiłem, czyli wam pokażę, jak wygląda u nich na sklepie oferta tych mrówek. Bo pamiętajcie, zamawiając mystery boxy wszystko jest o ileś tam procent tańsze.